Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam prosty sposób na pyszną czosnkową szynkę. Mocno czosnkową. W pysznym sosie. Pokrojona będzie idealnym pomysłem na obiad, ale nie tylko. Wystarczy ją po prostu wystudzić i cieniutko pokroić i będzie pyszna również na kanapki. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Mam tutaj fajny kawałek szynki, dosyć szeroki, idealny na pieczeń. Muszę go nadziać czosnkiem. Jedną główkę czosnku obrałam sobie już i przygotowałam. Będę nacinać moją szynkę w wielu miejscach i wkładać czosnek. Albo w całości, albo przekrojony na pół. To już jak wolicie, nawet na 3. Musimy wszędzie dookoła powkładać go w szynkę. Jak się będzie piekł razem z nią, pięknie ją nam doprawi w środku. Przygotowałam sobie płat folii spożywczej, na którą wysypię przyprawy. Łyżeczkę słodkiej mielonej papryki, 2 łyżeczki majeranku, łyżeczkę granulowanego czosnku, sól, całkiem sporo i pieprz. Najlepiej grubo mielony. Przyprawy zamieszam odrobinę ręką i poleję jeszcze odrobiną oleju po wierzchu. Dokładnie obtoczę moją szynkę w przyprawach dookoła. Mięso zawijamy w tą folię i jeszcze dodatkową warstwę, żeby nam nic nie przeciekło w lodówce. I wstawiamy najlepiej na kilka godzin do lodówki. Ja zazwyczaj robię to dzień wcześniej wieczorem i na drugi dzień mam już mięso gotowe. Mięso postało już w lodówce całą noc. Wyjęłam je około 1 godzinę temu, żeby się ogrzało mi przed pieczeniem do temperatury pokojowej. Przygotowałam sobie również kawałek rękawa do pieczenia, do którego będę wkładać nasze mięso. Odwijamy z folii. Ono już pięknie pachnie. Jak się gdzieś tam poluzował ząbek czosnku, to dociśnijcie go. I wkładamy do rękawa.
Do środka, do mięsa dodam dwie główki czosnku. Jak macie mniejsze, to 3. Ja mam takie bardzo duże, to dlatego dam dwie. To sobie odetnę, bo to nie jest mi potrzebne. Główki przekroję w poprzek na pół. Po upieczeniu czosnku będzie łatwo go wycisnąć. Obkładamy nim jeszcze nasze mięso. Do worka na mięso kładę również jeszcze 3 liście laurowe. Rękaw zawiązujemy z obu stron. I takiego cukiereczka wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni z termoobiegiem i będziemy piekli w zależności od wagi naszej szynki. Moja waży około 1,5 kg, więc będziemy piekli 1,5 godziny. Jakby było 2-kilowa, pieczemy 2 godziny. Po tym czasie wyłączamy piekarnik i zostawiamy jeszcze naszą szynkę w wyłączonym piekarniku na około 30 minut. Niech sobie dojdzie i niech sobie wszystkie soki w środku się ładnie równo rozłożą.
Szynka nam się pięknie upiekła, aż wszystko w środku buzuje. Możemy teraz wyłączyć piekarnik i zostawić jeszcze ją w wyłączonym piekarniku, tak jak mówiłam, na około 30 minut. Po tym czasie jest już gotowa. Po tym czasie delikatnie otwórzcie, bo to jest jeszcze bardzo, bardzo mocno gorące. Listki laurowe wyrzucam, a czosnek, chociaż jeszcze bardzo gorący, ale wyciskam do rondelka. Tak, żeby wyrzucić łupinki, a cały upieczony miąższ został do naszego sosu. Czosnek w rondelku. Jeszcze zlewamy cały sok, który puściła szynka, również do czosnku. Sos rozdrabniamy blenderem I podgrzewamy. Szynkę na ten czas możecie wstawić jeszcze do piekarnika. Ona tam sobie nie zdąży wystygnąć. Sos zagotowujemy. Dolewamy śmietankę 18 lub 12, ale homogenizowaną. Może być również 30. Jedną łyżeczkę mąki pszennej zalewamy odrobiną zimnej wody. Mieszamy, żeby zagęścić nasz sos. Jeśli wolicie rzadki, może zostać bez mąki. Jak wolicie. Dolewamy odrobinę naszej mieszanki mącznej i sprawdzamy. Nie dawajcie wszystkiego naraz, bo być może nie będzie aż tyle potrzeba. Sos musimy ponownie zagotować. Mięso wyjmujemy delikatnie z folii i możemy kroić w plastry. Około 1 cm. Będą idealne do obiadu. Możecie podać bezpośrednio na talerze razem z sosem lub podać na półmisku na sosie. Wtedy pięknie wygląda, jeśli jest to dla gości. Jeszcze na wierzch odrobinę czegoś zielonego. U mnie lubczyk. Teraz mam w ogrodzie świeży, więc dodaję go wszędzie. Siekamy na wierzch. Może być również natka pietruszki. To już jak wolicie. I gotowe. Można podawać. Idealnie smakuje i z kaszą, i z ryżem, i z młodymi ziemniaczkami. Co lubicie, co akurat macie do obiadu. I oczywiście jakaś pyszna surówka, na którą przepis znajdziecie na końcu filmu. I gotowe. Można wcinać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, zostawcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!